Cześć! W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak ustawić nagłówek H jeden na główną stronę bloga. Zapraszam do oglądania.
Partnerem kanału jest holding Prime Avenue Group, realizujący projekty techniczne w zakresie marketingu i reklamy. Do grupy należą BrandLife, agencja brandingowa z czterdziestoletnią tradycją, Agencja Wrocławska, Digital Marketing trzysta sześćdziesiąt, propseo, techniczne S E O, S E M, Viral Mood, Video Marketing, Coders Pilot, automatyzacja procesów biznesowych, BrandLight, branding w wersji light, Networth, mastermind dla przedsiębiorców.
I chcielibyśmy dodać nagłówek H jeden na przykład w te, w te miejsce. Obecnie widzimy, że nie mamy ustawionego żadnego nagłówka H jeden na stronie blogowej. Aby to wykonać, musimy przejść do panelu administratora, następnie do wygląd i treści, następnie wygląd sklepu i na końcu obecny szablon graficzny. Wchodzimy do edycji zaawansowanej i klikamy kontrol F i wpisujemy news. Nas będzie interesował konkretnie ten plik. Klikamy edytuj. Następnie musimy dodać do tego pliku nasz nagłówek H jeden. Dodajemy teraz do wiersza trzeciego kod, który jest odpowiedzialny za umieszczenie nagłówka H jeden na blogu. Ja oczywiście go sobie wcześniej przygotowałem i go teraz wkleję. I chciałbym, aby nasz blog nazywał się na przykład blog o ubraniach. Klikamy zapisz. Następnie odświeżamy naszą stronę i widzimy, że pojawił nam się tutaj nasz nagłówek H jeden. Teraz musimy dodać odpowiedni kod C S S, który będzie odpowiedzialny za lepszego U X-a na naszej stronie, aby właśnie ten blog o ubraniach był przede wszystkim największy na stronie. Teraz musimy jeszcze zastosować dodatkowy kod C S S, który będzie odpowiedzialny za powiększenie tego nagłówka H jeden na naszej stronie. Aby to wykonać, musimy przejść do mm, obecny szablon graficzny i następnie do własny styl C S S. I tutaj wpisujemy nasz kod C S S, który będzie odpowiedzialny za zwiększenie rozmiaru naszego nagłówka. Ja sobie wcześniej skopiowałem nasz, yy, ja wcześniej przygotowałem sobie kod, który jest odpowiedzialny właśnie za, yy, za ten nagłówek H jeden na stronie bloga.
I go teraz tutaj wkleję. Następnie klikamy sobie zapisz. I teraz wchodzimy na naszą stronę i patrzymy, co się zmieniło. I widzimy, że nasz nagłówek jest teraz większy i dodatkowo jest umieszczony na środku. I to już wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.